W piątek siódmego listopada wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na magazyn miejski. A o czym dzisiaj powiemy? Debata przedwyborcza. Kamień węgielny pod radioterapię. Gdy piosenka szła do wojska. Debatę kandydatów na prezydenta Zamościa zorganizowała Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Szymona Szymonowica w Zamościu.
Na to się kładzie na krzyż.
Instytut Nauk Społecznych, Koło Naukowe Politologów, Studenckie Koło Stosunków Międzynarodowych Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Szymona Szymonowica w Zamościu zorganizowali debatę kandydatów na prezydenta miasta Zamościa dwa tysiące czternaście.
To jest kolejna debata, którą organizuje się w naszej uczelni uczestników. Przewidujemy kilka rund, którzy aspirują do urzędu prezydenta. Zaprosziliście kandydatów, którzy przedstawiają swój program, główne założenia.
Głównym tematem były aspiracje akademickie Zamościa. W debacie udział jednak wzięło tylko dwóch kandydatów.
Pierwsza runda, będę korzystał z tego skomplikowania.
Andrzej Wnuk, kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, oraz Paweł Biłant, kandydat Kongresu Nowej Prawicy.
Czwarta runda to absolwenci.
Bo jak wiadomo, liberalizm w jakimś sensie kłóci się z konserwatyzmem. Nie można połączyć tych dwóch idei podobno. Tak mnie uczono. Natomiast my jako Nowa Prawica łączymy te idee, idee w ten sposób, że gospodarkę zostawiamy liberalną, czyli minimalizujemy rolę państwa w gospodarce, natomiast konserwatyzm stosujemy w społeczeństwie. I teraz tak, nasz program, mój program, prawda, Nowej Prawicy w Zamościu jest oparty o ideę konserwatywno-liberalną. O co chodzi? Chodzi o to, że chcemy zmniejszyć podatki i wycofać z różnych gałęzi rynku Urząd Miasta. Bo jak dzisiaj wiadomo, miasto nakłada potężne podatki i zajmuje kolejne gałęzie rynku w gospodarce. Tak? Na przykład najlepszym przykładem jest tego baza sportowa w Zamościu, która kosztuje miasto sześć milionów złotych, z czego dochodów daje niecałe trzy miliony, musimy ponad trzy miliony złotych do niej dołożyć z podatków.
Ja ideowo nie jestem związany z nikim, jestem bezpartyjny, niezależny, popierany i startujący z listy Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego się tak stało? Otóż program samorządowy Prawa i Sprawiedliwości jest mi najbliższy. Najbliższy w tym sensie, że też chciałbym, żeby koncepcja aglomeracyjna, tak forsowana przez rząd Platformy Obywatelskiej P S L u, była zarzucona na rzecz koncepcji dyfuzyjnej, czyli wsparcia mniejszych ośrodków, mniejszych miast takich jak Zamość. Nie zgadzam się na to, żebyśmy my jako Zamościanie wyjeżdżali do Lublina, do Warszawy, do Poznania, do Wrocławia w poszukiwaniu pracy. My musimy mieć możliwość pracowania u siebie na miejscu.
Całą debatę już dzisiaj można obejrzeć na stronie internetowej w w w kropka zamojska kropka p l.
Przy Szpitalu Papieskim w Zamościu powstanie ośrodek radioterapii. Wczoraj wmurowano kamień węgielny. Budowę ośrodka radioterapii rozpoczęto na działce tuż za szpitalem. Koszt jego budowy to około pięćdziesiąt milionów złotych. Pierwsi pacjenci mogą być przyjmowani już w grudniu przyszłego roku.
Na pewno jest to historyczny moment ze względu na to, że powstaje nowa inwestycja, powstaje coś bardzo dobrego dla pacjentów, no i powiedzmy sobie szczerze, pięćdziesiąt, może siedemdziesiąt miejsc pracy yy, będzie tutaj w tym ośrodku, także to jest też dobry plus dla Zamościa.
Każdego roku na oddział onkologii klinicznej przyjmowanych jest około trzy i pół tysiąca chorych na nowotwory. Gdy powstanie ośrodek radioterapii, chorzy na nowotwory nie będą musieli korzystać z usług szpitali w innych miastach.
Przede wszystkim zyskają pacjenci ze względu na kompleksowość ochrony i leczenia pacjentów onkologicznych, bo do tej pory posiadaliśmy chirurgię onkologiczną, chemioterapię, brakowało nam radioterapii. W tym momencie w tym kompleksie będziemy mieli wszystko.
szóstego listopada został podpisany akt erekcyjny. Symbolicznie rozpoczęto też budowę i wmurowano kamień węgielny. Piąty przegląd piosenki żołnierskiej, partyzanckiej i patriotycznej odbył się w Centrum Pastoralnym w Zamościu. W Centrum Pastoralnym przy parafii Świętego Michała Archanioła w Zamościu szóstego listopada odbył się piąty przegląd piosenki żołnierskiej, partyzanckiej i patriotycznej, gdy piosenka szła do wojska Zamość dwa tysiące czternaście. Ośrodek świętował również piętnastolecie istnienia.
To piąty przegląd piosenki żołnierskiej, partyzanckiej i patriotycznej, który już w tym roku zgromadził dziewiętnaście zespołów. Z ka- każdym rokiem zespołów nam przybywa i cieszę się, że się to tak fajnie rozwija i że, że w zeszłym roku było siedemnaście, w tym roku dziewiętnaście, więc cieszę się, że, że warsztaty terapii zajęciowej biorą taki czynny udział w tym właśnie naszym przeglądzie. Jest to przegląd, nie jest to konkurs, przegląd po to, żeby zaprezentować działalność artystyczną warsztatów terapii zajęciowej. Natomiast piętnasta rocznica to jest szmat czasu, od piętnastu lat istnieje warsztat terapii zajęciowej tutaj w Centrum Pastoralnym i dzięki udostępnieniu przez parafię pomieszczeń my, jesteśmy, my możemy tu funkcjonować, jesteśmy w stanie prowadzić naszą działalność terapeutyczną z osobami niepełnosprawnymi.
Uczestnikami przeglądu były osoby niepełnosprawne z warsztatów terapii zajęciowej, specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych, ośrodków rehabilitacyjno-edukacyjno-wychowawczych, domów pomocy społecznej oraz organizacji działających na rzecz osób niepełnosprawnych, łącznie dziewiętnaście zespołów. Warunkiem uczestnictwa w wydarzeniu było przygotowanie dwóch utworów muzycznych o tematyce wojskowej, partyzanckiej i patriotycznej.
Bo dużym wyzwaniem jest wystąpienie osoby niepełnosprawnej na scenie. To dla nich jest duże przeżycie, a i też muszą się przygotować do tego, muszą się przygotować psychicznie, mentalnie i muszą się przygotować artystycznie do, do takiego występu. To jest naprawdę bardzo dużo Duży wpływ ma na to działalność terapeuty, ale również sami uczestnicy muszą w sobie wyzwolić jakieś tam pokłady tej, tej, tego artyzmu.
Organizatorami piątego przeglądu byli Katolickie Stowarzyszenie Służba Człowiekowi w Zamościu oraz Warsztat Terapii Zajęciowej przy parafii Świętego Michała Archanioła w Zamościu. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.